Witajcie. Dzisiaj mam dla Was recenzję słuchawek Unitra SN-50. Jest to model, który został wydany po raz pierwszy kilkanaście lat temu, ale teraz marka Unitra wraca na rynek wraz właśnie z kilkoma urządzeniami. Ten właśnie model obecnie jest najmocniejszy w ofercie firmy. Konstrukcja słuchawek oparta jest na pałąku oraz dwóch nausznikach, które są oparte na metalowych rurkach. Są one stosunkowo mocne i pod byle jakim naciskiem nie uginają się. Naprawdę są sztywne, aż jestem miło zaskoczony. Z kolei nauszniki możemy regulować do góry lub na dół w zależności od rozmiaru naszej głowy. Zarówno z jednej strony, jak i drugiej. Demontaż większego nausznika nie stanowi żadnego problemu i zajmuje dosłownie 2 sekundy. Wystarczy odgiąć zatrzaski, a montaż wystarczy wpiąć. W zestawie są oczywiście jeszcze mniejsze nauszniki i wyglądają one tak.
Nic więcej.
Rozmiar nie wpływa naprawdę w żadnym stopniu na jakość dźwięku. W obu przypadkach grają zbliżenie do siebie. Można wyczuć niskie, wysokie tony. Ja nie jestem wielkim specjalistą muzycznym, ale mi się dźwięk naprawdę podobał. Z basu byłem zadowolony. Jedynie do czego ja mam zastrzeżenia, no to jest wyciszenie na zewnątrz. Niestety, jeśli muzyka głośno gra, to dźwięk słychać na zewnątrz, czyli na przykład w komunikacji miejskiej. Testowane słuchawki są wyposażone w mikrofon, dzięki czemu możemy przeprowadzać rozmowy telefoniczne. Na koniec dodam, że słuchawki Unitra SN-50 kosztują około 250 zł i w tej cenie otrzymujemy naprawdę solidny sprzęt. Mam na myśli tutaj konstrukcję, wykonanie, ale także dobrej jakości dźwięk. Myślę, że będziecie z nich zadowoleni. Dzięki, hej.